W dzisiejszym serwisie informacyjnym Rzeszów uruchomił program leczenia bezpłodności. Dwukrotnie wyższe dofinansowanie. Powiemy o zmianach w programie Czyste Powietrze. Wystawa Prowokowanie Pustki w krośnieńskim B W A. Rzeszowski magistrat zapłaci za zabiegi in vitro dla swoich mieszkańców. Z programu mogą skorzystać pary, które są w związku małżeńskim lub partnerskim, płacą w mieście podatki i jednocześnie nie uczestniczą w innym programie dofinansowania metody in vitro. Ratusz przeznaczy na ten cel sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
To bardzo dobra wiadomość dla rzeszowian, że uruchamiamy tak oczekiwany także i przez nich program in vitro. I rzeczywiście te wszystkie pary, które mają kłopot z tym, żeby doczekać się potomstwa, od teraz mogą zapisywać się do programu rzeszowskiego u realizatora, którą jest firma Parens, mieszcząca się przy ulicy Podwisłocze w Rzeszowie. Można zatem zgłaszać się, zapisywać, tam nastąpi taka, nazwijmy to, weryfikacja medyczna i po spełnieniu wszystkich tych warunków będzie można ubiegać się o dofinansowanie do osiemdziesięciu procent kosztów procedury.
Rzeszów uruchomił program leczenia bezpłodności metodą in vitro jako jeden z nielicznych samorządów. Posłowie Koalicji Obywatelskiej zbierają między innymi w Krośnie podpisy popierające projekt ustawy, która zakłada finansowanie takiego leczenia przez państwo.
My walczymy o to, aby to in vitro było finansowane z budżetu państwa, ze środków publicznych, ponieważ dzisiaj stoimy faktycznie nad przepaścią demograficzną. Musimy myśleć o tym, jak zachęcić osoby do posiadania dzieci, a też jedną z takich metod jest leczenie niepłodności, a to jest jedna z bardziej skutecznych metod leczenia niepłodności.
Specjaliści podkreślają, niepłodność to olbrzymi problem, który narasta. Według danych co piąta para boryka się z takim problemem. Od stycznia program Czyste Powietrze wprowadził zmiany. Podwyższone zostały progi dochodowe, a dofinansowanie może być niemal dwukrotnie wyższe. Pieniądze z programu można wykorzystać na montaż paneli fotowoltaicznych, termomodernizację oraz wymianę pieców. W niektórych przypadkach inwestycja ekologiczna może zostać w całości sfinansowana z dotacji.
Zmiany przede wszystkim polegają na tym, że podwyższamy poziom dofinansowania, poziom dotacyjny, który można uzyskać na docieplenie domu i wymianę źródła ciepła. Do tej pory maksymalna dotacja wynosiła sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Teraz ta maksymalna dotacja wzrasta do stu trzydziestu sześciu dwustu złotych. I to jest ta zasadnicza zmiana. Drugą zasadniczą zmianą jest to, że wcześniej takim progiem wpuszczającym do programu był maksymalny dochód roczny beneficjenta na poziomie stu tysięcy złotych. Teraz ten dochód podwyższamy do stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Jeżeli nie przekraczamy tych dochodów, to możemy skorzystać z programu Czyste Powietrze.
Dziesięcioletni budżet programu to sto trzy miliardy złotych. Od tego roku kwota maksymalnej dotacji wzrosła z siedemdziesięciu dziewięciu do aż stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych.
Zainteresowanie tym programem jest dość spore, zważywszy na to, że nasi beneficjenci, nasi wnioskodawcy potrafią wykorzystywać środki, które są dostępne i korzystają z tego programu bardzo chętnie. Na tą chwilę mamy złożonych blisko trzydzieści tysięcy wniosków na kwotę ponad sześćset siedem milionów złotych. Do tej pory wydatkowaliśmy już kwotę trzystu dwóch milionów, trzystu pięciu milionów złotych, które już trafiły do beneficjentów w ramach tego programu, wypłat w ramach, w ramach zrealizowanych inwestycji.
W program włączył się też Związek Gmin Dorzecza Wisłoki, który od ponad dwudziestu lat działa na rzecz poprawy stanu ochrony środowiska.
Związek Gmin Dorzecza Wisłoki także włącza się w realizację tego programu. Jesteśmy operatorem dla trzech naszych gmin, Krępna, Osiek Jasielski i Pilzno. I w ramach tego programu już blisko dwa miliony złotych zostały wypłacone mieszkańcom z terenu tych gmin wskutek rozliczenia poprawnego wniosków. Także jest duże zainteresowanie, a my się włączamy w tym miejscu, w którym jesteśmy pomocni tym gminom, które od nas tego oczekują.
O szczegóły można pytać w większości urzędów gmin, gdzie działają punkty konsultacyjne programu Czyste Powietrze. Coraz więcej gości odwiedza Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku. Skansen zwiedziło w zeszłym roku około stu dwudziestu tysięcy turystów.
To akurat no, grupa odbiorców taka, która w jakiś sposób nas satysfakcjonuje, ale nie ukrywam, że był pewien spadek. Ten spadek już był notowany od momentu rozpoczęcia pandemii. Przed pandemią to było ponad sto sześćdziesiąt cztery tysiące, także że to były takie rekordy frekwencyjne, ale cieszymy się, że udało nam się utrzymać na tym wysokim, ponad stutysięcznym poziomie tą frekwencję. No liczymy, że, że ten rok, który też nie ukrywam, że może być trudnym rokiem w muzealnictwie, no chciałbym, aby, aby powtórzyć tą, tą historię związaną z tą ilością ponad stu tysięcy osób, które nas odwiedzą.
Co jakiś czas muzeum zaskakuje swoich gości nowościami. Aktualnie na etapie końcowym jest budowa sektora pasterskiego, a co jeszcze nas czeka?
Myślę, że będziemy zaskakiwać też i w ekspozycji, bo, bo tych pomysłów czy na wystawy, czy też na imprezy, które, które już planowane są w tym roku, będzie, myślę, będzie sporo. Mhm. I, i tutaj no, cieszy to, że, że jesteśmy w stanie przygotować się już teraz do tych imprez i tych wydarzeń, które, które przed nami.
Skansen ma również w planach budowę nowego obiektu.
Tak, tutaj dla nas, jako dla muzealników, to w ten rok będzie szczególny, bo udało nam się w tej chwili rozpisać przetarg. Jesteśmy w przededniu podpisania umowy na budowę takiej części magazynowo-konserwatorskiej. Ona będzie przy tej części administracyjnej, przy budynku administracyjnym. To może dla zwiedzających nie będzie jakaś tam szczególna atrakcja, ale dla nas, dla komfortu pracy, dla zbiorów, dla konserwacji to jest ogromny, ogromny skok do przodu, bo będziemy mieli ten dodatkowy, tą dodatkową przestrzeń, którą będziemy mogli wykorzystać do konserwacji, przechowywania zbiorów, a to będzie zyskiem później dla samej ekspozycji.
Z oferty muzeum można korzystać przez cały rok. Zmianom ulegają jedynie godziny otwarcia skansenu. Od października ubiegłego roku Lesko może poszczycić się zmodernizowaną salą widowiskowo-kinową z nowoczesnym wyposażeniem widowni i sceny, które znacznie podniosły jakość pracy zespołu Domu Kultury.
Seanse się odbywają w technologii trzy D, może to nie jest technologia dzisiaj, którą warto się chwalić, natomiast jak na nasze Lesko uważam, że jest to takie rozwiązanie prawidłowe. Natomiast sala pęka w szwach, mamy tutaj też indywidualne sprzedaże biletów, ale również grupowe w ciągu dnia, korzystają z tego szkoły, przedszkola, bo to również przecież bajki, ale również mamy filmy dla starszych, mamy również pokazy przedpremierowe. Staramy się, żeby w tym naszym repertuarze zawsze znajdowały się nowości i mamy nadzieję, że tak to będzie trwało, że ci nasi mieszkańcy będą z tego naszego kina, ale nie tylko, bo i z pozostałych wydarzeń kulturalnych korzystać.
Realizacja inwestycji, na którą mieszkańcy czekali od lat osiemdziesiątych, była ukłonem w ich stronę za aktywność, jaką na co dzień wykazują w życiu kulturalnym gminy Lesko.
Remont był konieczny. Tutaj w tak naprawdę miejscu, w którym się znajdujemy, była jedna wielka dziura, koparka, która tutaj przeprowadzała również z całą ekipą remont. Ciężko to dzisiaj w, w to uwierzyć, natomiast rzeczywiście rozbiórka była totalna tego miejsca, w którym jesteśmy. Tutaj dużą część środków, które udało się pozyskać, przeznaczyliśmy na oświetlenie, na rozwiązania L E D owe, no i również na nagłośnienie, tak aby właśnie to kino, o którym mówimy, było takim kinem właśnie na dwudziesty pierwszy wiek i nie odbiegało od tego, co mamy dookoła. Tutaj cała jakby kwota to jest około cztery i pół miliona złotych, którą wydatkowaliśmy na to miejsce.
Publiczność wspólnym przecięciem wstęgi rozpoczęła zapisywanie nowych kart historii tego ważnego dla nich miejsca. Biuro Wystaw Artystycznych w Krośnie zaprasza na odważną wystawę miejscowego artysty. Marcin Płoszaj uczył się w krośnieńskim plastyku, później skończył studia artystyczne w Krakowie. Jego wystawa nosi tytuł Prowokowanie Pustki.
Przede wszystkim istotnym jest, że poza tym, że tworzy, jest także nauczycielem, a więc przygotowuje kolejne pokolenia do tego, żeby były i byli świetnymi artystami. Artysta odważny, który Nie, nie prezentuje przesadnej ilości prac na tej wystawie, ale każda przemawia, wręcz krzyczy do odbiorcy i na pierwszy rzut oka, chociaż prace kolorowe, to mogą być trudne w odbiorze.
Wernisaż pokazał, jak wielu fanów ma artysta i ile osób jest zaciekawionych tą sztuką.
Marcin Płoszaj, człowiek czterdziestoletni, w pewnym sensie ukazuje to, do czego doszło w ostatnich dziesięcioleciach. Do dość intensywnego opuszczenia człowieka przez człowieka, no bo takie się odnosi wrażenie. Te, te deformacje, które on stosuje w obrazach, przywodzą na myśl przede wszystkim człowieka samotnego.
Przy okazji wystaw organizowanych w B W A realizowane są różne programy edukacyjne.
Programy edukacyjne, odkąd działamy w nowej siedzibie, staramy się realizować do każdej wystawy, a wynika to z tego, że jest to jedna z najważniejszych osi naszej działalności. Edukowanie do sztuki i pokazywanie od najmłodszych lat, jak sztukę rozumieć, co w niej można widzieć, ale też jak ją można krytykować, bo w sztuce nie chodzi tylko o to, zwłaszcza w tej najnowszej, aby zawsze się podobała i abyśmy zawsze nad jakimś dziełem się zachwycali. Bardziej chodzi o to, co artysta chciał nam przekazać i możemy w, dzięki temu poszukiwać głębi indywidualnie, prywatnie w każdej oglądanej pracy. Takie programy edukacyjne pozwalają dzieciom od najmłodszych lat, już od szóstego roku życia, pracować z naszą edukatorką Katarzyną Solińską nad, na, na wystawach. Także teraz zapraszamy do zapisywania się i na pewno jest to ciekawa przygoda. To nie jest tak, że oprowadzamy po wystawie i mówimy, co każdy obraz znaczy. Raczej krótko opowiadamy o artyście, a w dalszej kolejności właśnie zastanawiamy się wspólnie przy każdym z tych obrazów, co on chciał powiedzieć, ale też pozwalamy na przykład przy okazji tej wystawy zastanowić się, jaką emocję niesie ze sobą każda z prezentowanych prac.
Wystawę Marcina Płoszaja można oglądać do czwartego marca.